Witajcie drodzy bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serii Matematyka w praktyce. Dzisiaj moim gościem jest Kasia Koćwin. Witaj Kasiu bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Cię.
Dzisiaj porozmawiamy na bardzo ciekawe tematy zastosowania matematyki. Z matematycznego punktu widzenia będą to nierówności i optymalizacja, a z praktycznego dietetyka oraz psychologia, czyli psychodietetyka. Zanim o tym temacie, to najpierw Kasia, powiedz parę słów na temat swojego doświadczenia. Jak długo się tematem zajmujesz, co robisz obecnie i jak ci to idzie?
Okej. Okay. A więc tak, moja przygoda z dietetyką, z psychodietetyką oczywiście zaczęła się od nieumiejętnego odchudzania. To były czasy liceum, czyli około już siedem lat temu. <laughs> Aż ciężko mi sobie przypomnieć ten czas, że aż to tak szybko minęło.
Czyli siedem lat doświadczenia już.
No, myślę, że tak, dlatego że te doświadczenia, te błędy, które popełniałam po drodze, dużo mnie nauczyły i teraz pacjenci przychodzą do mnie z takimi samymi problemami.
Mhm. Okej.
Spotykam się właśnie w social mediach przede wszystkim z ludźmi, którzy piszą, którzy pytają, komentują. Dosłownie na ten sam temat, który przerobiłam na sobie, więc siedem lat takiego doświadczenia w praktyce.
Mhm.
Natomiast samej wiedzy, no to tutaj studia, tak, licencjat najpierw, później magisterka, czyli łącznie pięć lat.
Okej. Czyli nie tylko doświadczenie, nie tylko studia, ale też praktyka na własnym doświadczeniu, co jest przede wszystkim.
Przede wszystkim.
To jest najbardziej istotne, bo żeby zaufać komuś, no to najlepiej, kto już przeszedł to na sobie, bo wie, jak doradzić, wie, z czym się mierzy dany człowiek i czego potrzebuje.
Mhm. Tak. I co czuję i z czym to się wiąże.
Więc to, to ja mam do Ciebie, Kasia, pytanie, ponieważ temat jedzenia jest bardzo em, tematem trudnym jednocześnie.
Mhm.
Czasami przez jedzenie odzwierciedlamy swoje poglądy, czasami mamy jakieś alergie, jakieś zdrowotne, a czasami po prostu jemy tak, jak chcemy, jak nam się podoba, nie zwracając na nasz stan zdrowia i inne rzeczy tego typu.
Mhm. Mhm.
Powiedz mi na tle nierówności, jakbyś miała ocenić um, jedzenie takie na intuicję i na czuja, a jedzenie pod tytułem liczę kalorie, dbam o to, czy jestem restrykcyjny w tym zakresie.
Mhm. Mhm. Że makro się zgadza, tak?
Dokładnie. Jak tutaj ta nierówność wygląda? Co jest bardziej opłacalne, albo co jest większe, co jest mniejsze?
Mhm.
Myślę, że tutaj najlepszą odpowiedzią jest to zależy, aczkolwiek bardziej jestem w kierunku tutaj tego jedzenia intuicyjnego i takiego bardziej zdrowego rozsądku w tym wszystkim niż skrupulatnego trzymania się od A do Z i liczenia kalorii i tego, żeby makro się zgadzało, czyli białko, tłuszcze, węglowodany.
Mhm. Mhm. Okej. Czemu tak?
Dlaczego tak? No przede wszystkim chodzi tutaj o taką zdrową głowę i zdrowe podejście. To znaczy nie mam nic przeciwko liczeniu kalorii, bo każdy ma jakiś tam swój cel i żeby mieć to pod taką lepszą kontrolą, trzeba wiedzieć, ile jemy, bo wielokrotnie ktoś przychodzi do mnie i na przykład mówi, jem dużo i nie mogę przytyć lub jem mało i nie mogę schudnąć.
Mhm. Mhm.
No i gdzie tutaj, o co tutaj chodzi, tak?
Okej.
No i się okazuje, tak, coś tutaj się nie zgadza.
No, coś tu się nie zgadza. No.
No i się okazuje, że ta osoba tak naprawdę je dużo, ale to może być objętościowo dużo, a tak naprawdę nie doprowadza do tej nadwyżki energetycznej, która spowoduje osiągnięcie celu przez tą osobę. Więc nie ma na to pytanie jednoznacznej odpowiedzi. Myślę, że jeśli ktoś jest jakby taki zdeterminowany, nastawiony tak zdrowo, że podejdzie sobie do tego i za jakieś odstępstwo od diety nie będzie się karał, no to myślę, że to jest takie mądre i rozsądne, aczkolwiek raczej nie na całe życie, bo powinniśmy kształtować te zdrowe nawyki z dnia na dzień, niż doprowadzać do, do tego, że codziennie jesteśmy ograniczani przez kalorie i nie myślimy o niczym innym, nie wychodzimy do znajomych, nie napijemy się drinka, bo nie wliczy mi się to w makro na przykład, tak?
Mhm. Okej. Jasne. Albo bo mam dietę i muszę jakby że- przestrzegać, przez co sobie odmawiam, jednocześnie nie akceptuję gościnności innych osób.
Tak. Dokładnie.
To też czasami robi zgrzyty. A powiedz mi właśnie, przechodząc do takiej mm, płynnie e, optymalizacji, wyważenia diety z psychologią, żeby też się dobrze czuć, żeby mieć w tym umiar.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, optymalizacja polega na wybraniu maksymalnego albo minimalnego punktu, e, żeby było najkorzystniej.
Mhm.
Em, W tym przypadku chodzi nie tylko o jedzenie e, zdrowe, ale też o zdrowe podejście do siebie i o jakby czucie się z tym dobrze, bo dzięki temu efekt będzie bardziej osiągnięty, niż siebie psychicznie wymęczać.
Mhm. Mhm. Katować.
Tak, dokładnie.
Tak, zgadza się. No ja myślę, że tutaj kwestia dotyczy tego, żeby każdy znalazł dla siebie jakiś złoty środek. E, na przykład mogę powiedzieć to na swoim przypadku, bo ja przeszłam przez zaburzenia odżywiania, liczyłam kalorie co do jednej kalorii po prostu, że białko mi się musi zgadzać i tak dalej.
Mhm. Tak.
No i to doprowadziło do, w sumie do depresji w pewnym momencie, bo bardzo się karałam też za to, że miałam odstępstwo, no bo jako dietetyk to muszę wyglądać super i nie mogę sobie robić żadnych odstępstw od diety.
No.
Więc no to już poszło w bardzo duże skrajności. No i aktualnie radzę sobie z tym tak, że kiedy trzeba, to przeliczę te kalorie, bo mi zależy na jakimś tam osiągnięciu celu, na większej kontroli.
Okej.
Natomiast jak pojawia się jakieś spotkanie albo mam ochotę całkowicie na coś innego, to ja jestem w tym taka elastyczna, że już się tym nie przejmuję w ogóle, ale mimo wszystko jakby mam ten kalkulator już w głowie.
Okej.
Tutaj chodzi też o taką świadomość, ile co ma kalorii, na ile sobie możemy pozwolić.
Okej.
Znaczy Też nie traktowałabym jedzenia tylko właśnie przez pryzmat kalorii, ale patrzyłabym bardziej na takie wartości odżywcze, na to, co to dostarcza naszemu organizmowi.
Aha.
Bo kaloria kalorii nierówna, no nie?
Okej.
I że większość tej naszej diety, żeby była, żebyśmy się dobrze czuli, no to lepiej jest, jak jemy mniej przetworzone produkty. Po prostu.
Okej. Na tej zasadzie.
Mhm.
Myślę, że jest to bardzo fajny temat do rozkminy. Na pewno trzeba konsekwentnie to robić. Na pewno ta praktyka nie weźmie się z tego, że przez tydzień będziemy liczyć albo na miesiąc się zapiszemy gdzieś na jedną konsultację i to będzie, ponieważ też trzeba ten nawyk, tą umiejętność obliczeniową, jakby nie patrzeć, też wypracować.
Tak. Tak. Mhm. I tutaj też e, chodzi o to, że powinniśmy e, sami siebie poznać w tym wszystkim, poznać, gdzie my popełniamy błędy, no i wtedy, jak my znajdziemy tak naprawdę ten punkt, w którym my ten błąd popełnimy, no to wiemy, co zmienić i na co zmienić nasze zachowanie, bo wielokrotnie na przykład y, spotykam się z bardzo dużą ilością osób, co mówi, że od jutra nie jem słodyczy, od jutra się odchudzam, a tak naprawdę później przychodzi taki moment kryzysowy, gdzie jest wieczór, na przykład mamy gorszy humor, no i co?
Mhm.
Otwieramy barek i jemy wszystko, co popadnie, tak? No i tutaj też trzeba przemyśleć to swoje zachowanie i co za tym stoi.
Właśnie, czy taka restrykcyjna dieta przez miesiąc albo tydzień, dieta pudełkowa albo dieta właśnie bardzo ograniczająca, a potem dzień później idę w maka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to też jest komfort psychiczny, nagroda siebie za przepracowanie, czy to jest...
To jest, to nie jest rozsądne. <laughs> Nie powinniśmy traktować jedzenia jako kary i nagrody, ani jeść wtedy, kiedy jesteśmy na przykład, albo traktować tego, że jak jestem grubszy, grubsza, to tak, że mam nadwagę na przykład, no to już coś jest dla mnie zakazane. No nie, jedzenie jest dla każdego, tak? I nie powinniśmy się karać za to, że jemy, dlatego że każdy na to jedzenie zasługuje.
Okej.
I to takie podejście właśnie, że okej, podtrzymam dietę na przykład przez pięć dni, a w weekend zacznę się objadać, no to jest całkowicie po prostu...
Bez sensu.
Tak, no jest jeszcze w psychodietetyce tak pojęcie jak ostatnia wieczerza, gdzie <laughs> wiemy, że jutro jest dieta, no to dzisiaj jeszcze najem się wszystkiego po kolei. No to to już jest w ogóle takie błędne koło i no to nic nie da, tak?
Okej. Nie ma... Okej.
Dlatego jeśli my nauczymy się też właśnie tutaj jeść intuicyjnie, zmieniać nawyki, no to efekt jest gwarantowany bardziej na, na stałe.
Tak jest. A nawyk buduje się krok po kroku. Tak samo jak w każdej branży, w każdej dziedzinie, w każdej kategorii życia.
Tak jest.
Przekładając to jeszcze na jedną rzecz, e, i to będzie ostatnie pytanie, e, ostatnia rzecz, e, ponieważ zajmujesz się tym, więc też jest to twój styl życia, jednocześnie e, zarabiasz w ten sposób.
Mhm. Mhm. Tak.
E, daj jakąś inspirację młodemu pokoleniu, które nas ogląda, e, w jaki sposób można zaciekawić się tym tematem i jak zainteresować się, żeby też iść do przodu, dbać o siebie, dbając też o innych, działać, tak, żeby był z tego efekt.
Mhm. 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 Mówisz, masz tutaj na myśli kwestie zarobkowe czy kwestie zmiany stylu życia?
Zajawka. W zasadzie jedno i drugie, jakbyś połączyła w tym zakresie, co byś, jakbyś zainspirowała tutaj młodych, żeby zaczęło, żeby zaczęli chcieć.
Aha. Mhm. E, po prostu działać. <laughs> Tak. Myślę, że po prostu działać, tak?
Okej?
Jeśli chodzi o tą zmianę nawyków, no to przede wszystkim e, samopoczucie, poprawa samopoczucia, poprawa pewności siebie, e, wzrost energii, e, taka mniejsza ospałość, no to jest przede wszystkim plus do takiej zmiany. A jeśli chodzi o kwestie zarobkowe, czyli o zarabianiu na tym zdrowym stylu życia, no ja mam do tego odpowiednie kompetencje, więc pomagając innym po prostu na tym zarabiam.
Okay?
E, więc to jest, myślę, że jedyna droga do tego, żeby po prostu w tym kierunku się wykształcić, bądź w jakichś wielu innych pokrewnych dziedzinach i zacząć coś w tym kierunku działać.
Okej.
No ja akurat działam przez social media, no i dla mnie to jest po prostu genialne rozwiązanie, które no, zapewnia oprócz kontaktu jakby takiego bez, znaczy bezpośredniego, oprócz współpracy indywidualnej z pacjentami, też aktualnie gwarantuje to taki dochód pasywny, dlatego że tworzę po prostu inne pokrewne produkty, dzięki czemu stworząc coś raz mogę zarabiać w perspektywie, tak,
Jasne. Działa. Zasada jest tylko jedna. Być w tym konsekwentnym i działać cały czas, ponieważ tak jak zadania trzeba robić konsekwentnie i cały czas, yy, przygotowując się do finalnych egzaminów, yy, nie można jakby w pewnym momencie odpuścić totalnie.
dokładnie. <laughs> Tak. Tak, no ja na swoim przykładzie też mogę powiedzieć, że jestem sama odpowiedzialna sobie za to wszystko i gdybym przez miesiąc nic nie zrobiła, no to po miesiącu moje przychody nie byłyby <laughs> takie jak teraz.
Odpowiedzialność.
Tak, i no mimo wszystko ta regularność, tak, jeśli tutaj chodzi o moją pracę, no to regularność postów, Instastory i tak dalej, no bez tego no nie byłoby społeczności i ludzie by mnie też nie poznali, nie zaufaliby mi, e, tak,
Nie poznaliby Cię i Twojej skuteczności, jakości.
tak.
Właśnie dlatego też inspirujemy i dajemy wartości, tak żeby pokazać, zainspirować, zaciekawić, ale dać też pewne porównania, żeby też z matematyką było łatwiej, jak to w moim przypadku, tutaj pokazywania, no a także e, robienia tego po kolei, konsekwentnie, tak jak trzeba.
Mhm. Zgadza się.
Super. Dziękuję Ci bardzo, Kasia, za rozmowę i mam nadzieję, że wniesie to wartość zarówno w Twoje działania, jak i życie.
Ja również.
Także tym akcentem pozdrawiamy, trzymajcie się, cześć!
<laughs> Dzięki.